Yeah, I will describe you. I try to be most synthetic as possible regarding the game. I think we started well the game, convinced, with lots of ambition in all the process, with the ball, without the ball, with high block, pressing, always in anticipation.
Próbowałem być bardzo syntetyczny. Myślę, że zaczęliśmy bardzo dobrze. Z przekonaniem, ambitnie, na wszystkich poziomach, przy piłce, bez piłki, blokując wysoko, przewidując ruchy przeciwnika.
And the moment we score the goal, we become again close to the past, and it's something it cannot happen.
W momencie, kiedy strzeliliśmy bramkę, to znowu jakby wróciła przeszłość.
We drop our block, we give them the initiative of the game.
Opuściliśmy gardę, przekazaliśmy inicjatywę.
We never was active or proactive in defending with low block.
Nie byliśmy wystarczająco aktywni, proaktywni z obroną, z wczesnym blokowaniem.
We give them the chance to cross, to dribble, to pass, and this is something we cannot happen.
Dawaliśmy szansę na dośrodkowania, na dribbling, na podania. Jest to coś, na co nie możemy sobie pozwolić.
It's something we need to change, especially when we have our block low.
Jest to coś, co musimy zmienić, zwłaszcza jeżeli blokujemy nisko.
We need to keep press, we need to keep winning the balls, to be organized.
Musimy utrzymywać ciśnienie, organizację gry.
Of course, one of the keys difficulties, it was our opponent.
Jedna z głównych trudności to był oczywiście nasz przeciwnik.
When it's built up in our half, it was always insecurity on the middle against Clichy and Krycha.
Często byli na naszej połowie, w środku boiska przeciwko Klichowi i Krysie.
For that, no pressure. With stupidity, they manage always to have the ball easy. And it's something we need to learn, to need to understand.
Udawało im się zbyt łatwo przechwytywać i prowadzić piłkę. Jest to coś, nad czym musimy popracować.
New players also as well, for that is something it can happen.